Dzisiaj gościmy na fotelu panią Alicję. Będziemy wykonywać zabieg rekonstrukcji włosów, Five Week Treatment. Jest to zabieg regenerujący. Ma on osiemnaście z dziewiętnastu aminokwasów. Ma on kaszmir, argan i proteiny jedwabiu. Jest on fajnie, tak naprawdę on nam tą strukturę włosa odbudowuje. I jest on zalecany do każdego typu włosów. Jest to tak naprawdę nasza najlepsza kuracja dotychczas, którą posiadamy. Pani Alicjo, jak efekt?
Bardzo mi się podoba, włosy są bardzo e, miękkie, takie przyjemne w dotyku i powiem szczerze, że e, zamawiam właśnie sobie te ampułki na stronie modrzejewska akademii kropka com.
Modrzejewska Akademii kropka com.
Polecam bardzo, naprawdę, włosy są super, super. I jedźcie w plecy.
Dziękujemy bardzo i do zobaczenia. Dobra, Boże, ale się tak się stresuję.
Możesz tak e, w tą stronę. W sumie to już złożyłam zamówienie, <laughs> wy też możecie je do... Magda, jeszcze raz, bo ona się śmieje ze mnie.
Wy też możecie to mieć!
Też możecie.
To jest na wyciągnięcie ręki.
Weź te ampułki do ręki! Ej, coś jeszcze, coś jeszcze, coś jeszcze. Mhm.
I coś jeszcze. <laughs>